Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już, witam Was w szybkich odpowiedziach. Wyjaśnię, czym różnią się między sobą atomy tytanu. No i tu mamy trzy izotopy tego tytanu. Przede wszystkim izotopy są to atomy tego samego pierwiastka chemicznego, różniące się między sobą liczbą neutronów w jądrze, czyli liczba protonów oraz elektronów jest taka sama. Niestety nam jej tutaj nie podali, więc przechodzimy do układu okresowego pierwiastków, odszykujemy T i widzimy, że ma tutaj 22. I na tym będziemy bazować, ponieważ każdy z nich liczbę protonów oraz elektronów będzie miał taką samą. Ok, ale każdy z nich będzie mieć inną liczbę neutronów. No i zaczynamy od 46Ti, czyli liczba neutronów to 46 odjąć 22 to 24. Tutaj 48Ti, liczba neutronów 48 odjąć 22, 26. I ostatni, tada, jak się już możecie domyślić, mamy 28. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.